Partnerem odcinka jest OANDA TMS Brokers. Na Jedwabnym Szlaku Kacpra Ochmana. Na podróże bez paszportu.
Dzień dobry Państwu. Zapraszam na atomową sagę na moim paśmie na podróże bez paszportu. Najbliższe odcinki na Jedwabnym Szlaku poświęcone będą przyszłości energetyki jądrowej w Azji Centralnej, ponieważ państwa takie jak Kazachstan, Uzbekistan planują włączyć atom do swojego miksu energetycznego. A to, jak wiadomo, wywołuje duże zainteresowanie, no i sensacje dotyczące tej wielkiej polityki i obecności takich państw jak Rosja, Chiny w Azji Centralnej. Otóż atomowy wyścig rozgrzewa do czerwoności i przykuwa uwagę wszystkich, w tym również mnie jako analityka i obserwatora tego regionu. I zapraszam Państwa dzisiaj do Kazachstanu, gdzie spojrzymy na to, czy Rosatom, który teoretycznie powinien budować pierwszą elektrownię jądrową w tym państwie od czasów sowieckich, może czuć się w pełni zwycięzcą. Czy wszystkie kwestie związane z energetyką jądrową w tym państwie zostały już rozstrzygnięte, czy przypadkiem jest tak, że jeszcze wszystko może tam ulec zmianie? Ja nazywam się Kacper Ochman, jestem autorem portalu kierunek-kaukaz.pl, na który serdecznie Państwa zapraszam. I tak jak wspomniałem, zapraszam dzisiaj do Kazachstanu. Państwo to wybrało Rosatom do budowy swojej pierwszej elektrowni jądrowej od czasów sowieckich, pomimo tego, że pojawiały się sygnały o tym, że chińska firma CNCC będzie dostarczycielem technologii i konstruktorem pierwszej elektrowni jądrowej. Natomiast okazało się, że to druga elektrownia, a nie pierwsza, ma zostać wybudowana przez chińskie konsorcjum. Natomiast jeśli chodzi o Rosatom, bo na nim chciałbym się skupić w dzisiejszym odcinku. Jego osiągnięcia przy budowie elektrowni jądrowych na Białorusi i w Turcji spowodowały, że pojawia się dosyć sporo znaków zapytania, takie jak brak przejrzystości, opóźnienia, no i wpływ sankcji na działanie tych elektrowni jądrowych, a co za tym idzie także na działanie takiej elektrowni jądrowej także w Kazachstanie. Ale zacznijmy od początku. 14 czerwca tego roku władze w Astanie ogłosiły, że Rosatom został wybrany do budowy pierwszej elektrowni jądrowej od czasów sowieckich. Rok wcześniej, w październiku 2024 roku, 70% głosujących w referendum w Kazachstanie poparło pomysł budowy elektrowni jądrowej. Kazachskie władze, a w szczególności prezydent Kasym-Żomart Tokajew, są zdeterminowani do tego, żeby zbudować nie jedną, nie dwie, ale nawet trzy elektrownie jądrowe.
W swojej ofercie Rosatom pokonał China National Nuclear Corporation, a także koreański Korea Hydro and Nuclear Power i francuski Electricité de France. Wybór Rosatomu przez Kazachstan był zaskoczeniem, ponieważ tak jak wspomniałem, zaledwie kilka dni przed ogłoszeniem wyboru dostawcy, to właśnie chiński CNCC był postrzegany jako faworyt do budowy tej pierwszej akurat konkretnej elektrowni. No ale tak jak już wspomniałem, Kazachstan planuje podpisać umowę o budowie drugiej elektrowni jądrowej właśnie z Chińczykami. Rosatom ma stać na czele międzynarodowego konsorcjum, a nie budować elektrownię jądrową samodzielnie. Kazachstan podjął także działania w celu zmniejszenia ryzyka, no i niepewności związanych z wyborem akurat rosyjskiego dostawcy, no bo jak powszechnie wiemy, wybór akurat Rosatomu może wiązać się z ryzykiem czy to środowiskowym, gospodarczym, no ale także po prostu wybór Rosatomu jest kwestią kontrowersyjną. Do tego Astana kalkuluje ekonomicznie pewne aspekty, ponieważ po pierwsze, niejasny pozostaje aspekt finansowy projektu. Kazachowie sugerują, że Rosja podobno zaoferowała długoterminowy kredyt, ale nie opublikowała żadnych konkretnych szczegółów. Stawia to zatem pod znakiem zapytania zdolności Rosji do zapewnienia niezbędnych środków finansowych na ten projekt, zarówno w całości, no i bez opóźnień, bo tak jak to miało miejsce w przypadku elektrowni jądrowej na Białorusi, tam wyszły właśnie kwestie finansowe i spore opóźnienia z tym związane. Drugi aspekt to kwestie sankcyjne. Pomimo braku sankcji na sam Rosatom, no Rosjanie nie powinni być nadmiernymi optymistami, ponieważ w 2024 roku Amerykanie nałożyli sankcje na rosyjski przemysł uranowy, który rosyjscy eksperci oceniają wprost, że jest niezbędny jako łańcuch dostaw do akurat tego rodzaju projektów jak budowa czy modernizacja elektrowni jądrowych. Na podstawie dostępnych informacji nie jest też jasne, w jaki sposób Kazachstan byłby w stanie zareagować, gdyby na liście sankcyjnej umieszczono akurat właśnie Rosatom. A sądząc po budowie tureckiej elektrowni jądrowej, której budowa została znacznie opóźniona z powodu sankcji wtórnych, no Kazachstan musi liczyć się z takiego rodzaju wyzwaniami. Kolejna rzecz to kwestie związane z zyskami z budowy elektrowni jądrowej, bo w przypadku Białorusi, od której Rosja otrzymała kredyt w wysokości 10 miliardów dolarów, zdolność tego kraju do czerpania zysków z takiej elektrowni, a nawet spłaty kredytu wobec Rosji, no jest utrudniona przez odmowę zakupu energii wyprodukowanej w tej elektrowni od Białorusi przez część państw Unii Europejskiej. Dodatkowo Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej poinformowała, że elektrownia pracowała na około połowie swojej zainstalowanej mocy w ciągu pierwszych 2 lat. Nieco podobna sytuacja miała miejsce wokół wspomnianej wcześniej przeze mnie tureckiej elektrowni, gdzie oczekiwana cena energii elektrycznej była kilkakrotnie wyższa niż cena energii elektrycznej wytwarzana przez inne nośniki.
A co za tym idzie, ekonomiczna, no i ekologiczna, środowiskowa decyzja o wyborze przez Kazachstan Rosatomu do budowy pierwszej elektrowni jądrowej pozostawia zatem wiele pytań i niepewności. Są one poparte dodatkowo tym, że rosyjskie przedsiębiorstwa energetyczne borykają się z pewnymi problemami finansowymi. Czy zatem nie jest tak, że to Chińczycy mogą zająć kiedyś miejsce Rosjan w projekcie pierwszej budowy elektrowni jądrowej? Spójrzmy na to nieco dokładniej, jeśli chodzi o te finanse. Już teraz finanse doprowadziły do tego, że inna państwowa rosyjska firma energetyczna Inter RAO straciła budowę trzech elektrowni cieplnych w Kazachstanie. W lipcu tego roku Andrzej Pietrow, wysoki rangą urzędnik Rosatomu, otwarcie przyznał na posiedzeniu przed Państwową Komisją do Spraw Energii, że Rosatom szuka wsparcia rządowego. Firma ma zasoby do dokończenia trwających prac, ale do 2027 roku i będzie potem potrzebowała zastrzyku finansowego na realizację nowych projektów. Przedstawiciele firmy byli nieco powściągliwi w określeniu, jakiego dokładnie rodzaju wsparcia potrzebują i unikają określenia jasnych, precyzyjnych kwot. Natomiast rok temu Rosatom przyznał, że ma ograniczone możliwości finansowania z powodu międzynarodowych sankcji nałożonych na Rosję i wymaga subsydiowanych przez państwo niskoprocentowanych pożyczek, aby firma mogła tak naprawdę utrzymać pozycję lidera w branży jądrowej w kilku obszarach. A trzeba pamiętać o tym, że Rosatom ma obecnie około 50% udział w światowym rynku energii jądrowej i prowadzi swoje działania w takich państwach NATO jak wspomniana wcześniej Turcja i Węgry. Jak niedawno powiedział Władimir Aptekariew, wysoki rangą urzędnik w spółce zależnej od Rosatomu, jedynym sposobem na utrzymanie pozycji lidera z nowymi instalacjami jest subsydiowanie eksportu jeszcze bardziej niż dotychczas. Ale rosyjski rząd, biorąc pod uwagę ogromne obciążenie budżetu państwa wynikające z działań wojennych na Ukrainie, do tej pory opierał się apelom firm energetycznych o zwiększenie wsparcia. Przedstawiciele Rosatomu przyznali też, że brak pomocy utrudnia wysiłki na rzecz budowy nowych typów bloków cieplnych i jądrowych. A zatem kryzys finansowy rosyjskiego rządu wydaje się być odpowiedzialnym przede wszystkim też za opóźnienia w budowie właśnie wspomnianych przeze mnie wcześniej trzech kazachskich elektrowni cieplnych. Inter RAO podpisał kontrakt na budowę tych instalacji na oszacowanym koszcie około 2,7 miliarda dolarów przy finansowaniu zapewnionym przez rosyjskie instytucje finansowe. Tylko pieniądze nigdy się nie pojawiły ani nie zmaterializowały. W lipcu tego roku wicepremier Kazachstanu Roman Sklyar potwierdził, że Kazachstan zrywa umowę z Inter RAO, dodając, że według doniesień elektrownie będą budowane we własnym zakresie, własnymi siłami. Zacytuję tutaj wicepremiera Kazachstanu, który powiedział tak. Kiedy spółka Inter RAO wzięła na siebie obowiązek budowy tych obiektów, miała otrzymać finansowanie po niskiej stawce. Niestety nie byli w stanie tego zrobić, więc zdecydowano się na ich samodzielną budowę.
A zatem decyzja kazachskiego rządu o odejściu od umowy z Inter RAO w sprawie budowy elektrowni cieplnych wywołuje pytania o to, czy przypadkiem z umową z Rosatomem nie może być podobnie. I czy nie jest już tak, że może Astana ma już jakiś plan B, jeśli chodzi o budowę elektrowni jądrowej. W czerwcu tego roku, gdy kazachska Agencja Energii Atomowej ogłosiła, że to Rosatom właśnie poprowadzi konsorcjum do budowy elektrowni jądrowej nad brzegiem jeziora Bałchasz, wskazała przy ogłaszaniu tej wieści, że transakcja jest uzależniona od zdolności rosyjskiego podmiotu do zorganizowania finansowania. I tu zacytuję oświadczenie agencji. Rozpoczęły się prace nad kwestią pozyskania państwowego finansowania kosztem Federacji Rosyjskiej. Tak czytamy w oświadczeniu Kazachskiej Agencji Energii Atomowej. W tym samym czasie Kazachowie niespodziewanie udzielili, że udzielają kontraktu na budowę drugiej elektrowni jądrowej Chińskiej Narodowej Korporacji Jądrowej. I w tym samym czasie mogło to zostać odebrane, czy nawet zostało odebrane przez obserwatorów i analityków jako sprytne posunięcie mające na celu zaspokojenie, uszczęśliwienie dwóch potężnych sąsiadów Kazachstanu, właśnie Rosji i Chin. Z perspektywy czasu można ten ruch oceniać jako właśnie pewnego rodzaju zabezpieczenie. W lipcu tego roku Kazachstan wydawał się okazać w dalszym ciągu wotum nieufności wobec Rosatomu, ponieważ wicepremier Sklyar, cytowany przeze mnie wcześniej, zapowiedział, że Chińczycy poprowadzą budowę także trzeciej elektrowni jądrowej. Odmówił co prawda ujawnienia kosztorysu projektów, dodając, że lokalizacja zarówno drugiej, jak i trzeciej elektrowni jądrowej nie została jeszcze ustalona. Mimo to wszystko wydaje się wskazywać na to, że Kazachstan ma już plan awaryjny na wypadek, gdyby umowa z Rosatomem z jakichś powodów nie doszła do skutku. Jak widzimy, pomimo tego, że wszystko zostało teoretycznie rozstrzygnięte, to w praktyce nie wiemy jeszcze wszystkiego, a sytuacja wydaje się być dynamiczna. Co będzie dalej z energetyką jądrową w Kazachstanie i kto będzie grał pierwsze w niej skrzypce, to wszystko w następnym odcinku atomowej sagi na podróży bez paszportu w moim paśmie na Jedwabnym Szlaku. Ja za dzisiaj serdecznie Państwu dziękuję i mówię do usłyszenia.